Drodzy nasi słuchacze, drodzy nasi przyjaciele, chciałbym się zastanowić nad jedną kwestią. Czy grożąca nam pryszczyca, bo nie mamy jeszcze żadnych wiadomości, że jest, a także inne choroby, jak choroba niebieskiego języka, czy też ptasia grypa, mogą zdruzgotać polskie rolnictwo i polskie przetwórstwo. Najgroźniejsza jest moim zdaniem pryszczyca i to pryszczyca ma charakter broni biologicznej. Nie wiadomo, jakie są źródła zakażenia, skąd się wzięła ta pryszczyca, ale trzeba też rozważyć, czy ktoś ją celowo nie podłożył. Wszak w Niemczech do gospodarstwa agroturystycznego każdy mógł wejść. Takie państwa, Słowacja jak Węgry, to są dokładnie spenetrowane przez służby. Pryszczyca w tych państwach może rozlać się na całą unijną Europę. Może nawet dotrzeć do Hiszpanii. Co to oznacza? Kompletny krach Unii Europejskiej, kłopoty, wielkie kłopoty rolnictwa i przetwórstwa. Ale wróćmy do Polski. Jeżeli pryszczyca będzie miała masowy charakter, to przetwórstwo mleka jest zagrożone, produkcja mleka jest zagrożona, produkcja trzody chlewnej jest zagrożona, jak i przetwórstwa. Oznacza to drożyznę żywności oraz czas rządzenia handlem przez wielkie sieci handlowe, to znaczy totalnego rządzenia. Import z zagranicy produktów po taniości, aby osłabić i tak osłabione polskie rolnictwo i polskie przetwórstwo. Ile milionów ton zboża będzie niezagospodarowane, jeżeli chodzi o pryszczycę i ptasią grypę. No to są moim zdaniem z połową produkcji zboża paszowego w Polsce nie będzie co robić. To ponad 10 milionów ton będzie po prostu nadwyżki na rynku. Gdzie to wszystko sprzedać? Totalna katastrofa. Apeluję raz jeszcze do moich przyjaciół rolników, aby byli ostrożni, bardzo ostrożni, przestrzegali zasad bioasekuracji i broń Boże żadnych obcych twarzy w gospodarstwie. Nawet ze spółdzielni mleczarskiej, nie mówiąc o tych firmach, które świadczą usługi na rzecz mleczarstwa. Żadnych dziennikarzy.
Ja też nie przyjadę, jeżeli mnie zaprosicie do swojej zagrody, do swojego gospodarstwa, stanowczo odmówię. Walczcie o swoje gospodarstwa i nie wchodźcie w wielką politykę, bo rozwalenie Unii, rozwalenie polskiego rolnictwa poprzez pryszczycę to jest najtańsza bomba atomowa, w cudzysłowie oczywiście, która może zrobić szkód o wartości kilkuset miliardów dolarów i zrobić miejsce dla rolnictwa z państw Mercosur, z Ukrainy oraz z USA. Jeszcze raz dziękuję i zachęcam do przemyśleń, do szczerej przemyśleń, do autorefleksji i broń Boże żadnego takiego cwaniactwa, bo się gdzieś cielaka kupi albo jałówkę po taniości sprowadzi. Wystrzegajcie się okazji. Dziękuję.